Sypią mierzwę. Pola zaczęły cuchnąć, a rdza roznosi się poza nasze ziemię. Kiedyś mieliśmy dość jedzenia, a teraz ledwie nam starcza dla dzieci.
Pewnie. To pewnie przenawożenie. Spowodowane przez zarodniki?
Nie wiem. A to nie wszystko. Kiedyś raz do roku odwiedzały świętą jaskinię, ale przestały. Bez rytuałów odnowienia rozpadły się. Jak re. Umierają. A my wraz z nimi.